Dzisiaj chcemy pokazać bardzo ciekawą E-klasę. Auto z dieslem pod maską, 9-biegowym automatem, 194 konie, ale nie o to tu chodzi. Rok 2017 i rzadko spotykane wyposażenie, zwłaszcza przy czterocylindrowym silniku. Auto ma praktycznie wszystko. Z zewnątrz, wewnątrz awangarda, na kołach siedemnastkach, ale w środku to już poezja. Czyli na początek nagłośnienie Burmaster, fotele z pamięciami i komforty, pełne komforty, czyli regulujemy sobie tutaj podparcie boczne, regulujemy długość siedziska i podparcie boczne jest aktywne, czyli w zakrętach nas dopompowuje, przytrzymuje. Możemy to ustawić na słabiej, mocniej, bardziej nas przytrzymuje, mniej przytrzymuje. W środku wirtualne liczniki, nawi duża. Dużo by tu było opisywania, na przykład ogrzewanie powierzchniowe, czyli grzane podłokietniki, grzane uchwyty na napoje, aktywny tempomat, asystent pasa ruchu, aktywny układ kierowniczy, czyli auto nam będzie jechało samo na swoim pasie ruchu. W lusterkach martwe pole, jak widać. Auto z rynku niemieckiego, już zarejestrowane w Polsce, 2017 rok. Cena około 110 tysięcy netto, bezwypadkowe, nielakierowane, w doskonałym stanie. Mamy takich E-klas dużo, ale z tym wyposażeniem to naprawdę nie jest łatwo znaleźć taką E-klasę. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do Zabrza, do salonu samochodowego Center lub na www.saloncenter.gratka.pl. Dziękuję.